Cześć, z tej strony Would You Kindly, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale. I będzie to już mecz półfinałowy pomiędzy Czarixem a tutaj <laughs> twoją starą. I jest to no, takie starcie już na szczycie, można powiedzieć, bo obaj panowie oczywiście wygrali swoje mecze ćwierćfinałowe. Bardzo dobrze sobie do tej pory w turnieju radzili. No i zobaczymy, jak tutaj sobie w tych półfinałach poradzą. No, szczerze mówiąc, tutaj Czarix jest jednym z najlepszych polskich zawodników, więc no, twoja stara będzie miała naprawdę trudną przeprawę. Kurczę, muszę wymyślić w ogóle jakąś inną nazwę użytkownika dla niego. <laughs> Niezręcznie się to wymawia. No w każdym razie zacznijmy sobie tutaj od buildu Czarixa, który gra Bretonią. Stary gra Norską, będzie starym na potrzeby komentarza. I tutaj mamy 5 oddziałów chłopstwa, 4 oddziały najzwyklejszej chłopskiej hołoty. Za nimi mamy 2, raz, 2, 3, 4, 5 oddziałów bitewnych pielgrzymów. Bardzo mocną piechotę tutaj wziął Czarix do tego buildu. Mamy tutaj dwa oddziały chłopskich łuczników. Jeden oddział z trucizną, drugi oddział z ognistymi strzałami. Mamy tutaj Fej, która to ma... Jakie ona ma czary? Szybko ją złapmy. Klasycznie Earthblood i Dwellers Below. Bardzo klasyczny zestaw czarów. Jeszcze jest Paladyn i Grey Knight. Nie, to jest Henry Le Massif. O, to ciekawe, ale on też ma Guardiana, czyli to jest taki lepszy paladyn po prostu. Paladyn na sterydach. Mamy tutaj również oddział konnych łuczników i to by było na tyle. Co natomiast mamy w buildzie starej? Mamy tutaj oddział maruderów z włóczniami razy 2. Mamy tutaj oddział 3 oddziały maruderów zwykłych, oddział maruderów czempionów, oddział oszczepników. Tu w lesie mamy szamana z domeny ognia z czaszką i płonącym mieczem ruina oraz stroga. Mamy tutaj również kolejny oddział maruderów czempionów i rorowe wilki jeszcze w pancerzach. One mają przebicie pancerza, bonus przeciwko dużym przeciwnikom. Bardzo dobra jednostka na Bretonię z pewnością. I już mamy przyzwane dwa oddziały lodowych wilków. Co Czarix? Czarix zbiera zapasy, ewidentnie zbiera na jakąś drogą konnicę tutaj te zapasy. No i na razie postępuje ta chłopska armia naprzód. Bardzo ciekawy ten... O, jeszcze jest relikwiarz Grala, który chyba się pojawił już po starcie bitwy, bo go na początku nie wyłowiłem. Bardzo groźny będzie ten Hero Squad. To jest naprawdę rzecz, na którą musi uważać tutaj stara, no bo będzie no nieciekawie dla niego. Jeżeli ten Hero Squad się wbije w troga, no to ten trog może szybko zostać poskładany. No tutaj już łucznicy robią swoje, już przytruli tutaj tych maruderów, dzięki czemu bitewni pielgrzymi sobie powinni bez żadnych problemów poradzić. W ogóle Czarix sobie gra taką klasyczną, romkową taktyką, czyli mamy hołotę, najgorsze jednostki na pierwszej linii, I robimy triki z Romka, tak? Czyli cofamy jednostkę, na którą szarżuje przeciwnik i szarżujemy swoją jednostką. I dzięki temu, zobaczcie, co się dzieje. To jest totalna masakra będzie tych maruderów. Oni nic nie zrobili tym bitewnym pielgrzymom, jeszcze już wyparowują. Bo nie mają rozkaz ataku na hołotę, którą Czarix cofnął. Bardzo sprytny trik, który znają wszyscy gracze Romka i który się przydaje również w Warhammerze. Tutaj również, no tutaj akurat nie było tej zasłony chłopskiej, więc tutaj była bardziej troszeczkę wyrównana walka, ale też maruderzy już wyparowali. No i pięknie Czarix wykorzystuje tę hołotę chłopską, żeby sobie screenować te lepsze swoje jednostki, natomiast lekki błąd z jego strony, że ten relikwiarz Grola tak sam sobie został pozostawiony, no tutaj Trog się na niego wbije i go skasuje prawdopodobnie. Nie wiem też, czemu Czarix tutaj wysłał ten Hero Squad tak naprzód, no bo właśnie ten Hero Squad powinien być tutaj na tyłach troszeczkę bardziej, żeby pilnować, żeby móc reagować właśnie na taką szarżę Troga na przykład. Tutaj wjechał item Fej, który skasował rorowe wilki i tych maruderów z włóczniami bardzo, bardzo porządnie. To jest kielich, nie wiem, jak się dokładnie ten kielich nazywa, ale ten kielich, który może przyzywać właśnie takie pociski. Mamy już konnicę również na polu bitwy, oddział Grali, oddział Rycerzy Królestwa i coraz więcej tutaj tej konnicy na polu bitwy się będzie pojawiać z czasem przebiegu gry z pewnością. I te wilki są zupełnie poza pozycją, one właśnie powinny być tutaj gdzieś na tyłach, żeby potencjalnie reagować na takie szarże konnicy. No a tutaj ten Trog nie będzie miał dobrego życia z takim hero składem. Ten hero skład jest w stanie go poskładać błyskawicznie. No i na razie źle to wygląda dla Norskiej, bardzo źle. Value coraz bardziej na korzyść Bretonii rośnie, jeszcze dużo zapasów ma do dyspozycji Czarix. I kontroluje co prawda jeden punkt do dwóch punktów gracza Norski, więc no też to będzie niekorzystne, że tak powiem, z jego strony. Musi jakoś tutaj się postarać te punkty wypuszować. Ten punkt będzie bardzo trudno zdobyć, bo jest on dość daleko, ale ten jest oczywiście jak najbardziej w zasięgu Czarixa. Problem Bretonii dość spory obecnie jest taki, że chłopi nie mają praktycznie siły przejmowania punktów. To się zmieni w najbliższym patchu, dzięki czemu chłopi stracą cechę Expendable i dostaną cechę chłop, czyli będą mieli normalną siłę przejmowania punktów. Bretonnia będzie mega mocna w przyszłości, na razie jest wciąż mocna, ale jeszcze nie aż tak. Także na korzyść oczywiście to działa tutaj <laughs> gracza Norski, no bo ta Bretonnia będzie dużo groźniejsza w przyszłości. No ale skupmy się na teraźniejszości. Tutaj przydałoby się jakieś leczenie rzucić na ten Hero Squad, bo tutaj Fejka mocno oberwała. Te wilki tutaj ją mocno poobijały. Ona jest w ogóle zrautowana. No tutaj Czarix troszeczkę się zagapił, szczerze mówiąc, że do tego dopuścił. No i to na pewno... No na szczęście ta fejka się zbierze, ona jest szybka, ucieknie, nic jej tutaj nie powinno zjeść i dogonić. Natomiast no troszkę Czarix się zagapił i za dużo HP na tej fejce stracił moim zdaniem.
Natomiast tutaj gracz norski nie ma żadnej odpowiedzi na zielonego rycerza, który ma oczywiście ogromną odporność na ataki fizyczne. Nic w armii norskiej nie ma ataków magicznych, czyli no po prostu będzie ten Green Knight sobie hasał całą bitwę i nic go tutaj nie zabije. To daleko odpowiedzią na tego Green Knighta jest ten płonący miecz Ruina, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj gracz norski już użył tego zaklęcia, no bo ten Green Knight ma wciąż pełne HP. Chyba troszkę zapomniał o tym Stara, no bo tutaj naprawdę to zaklęcie by mogło uratować Troga nawet potencjalnie. Rozjeżdżane są te oddziały Norskan. Tutaj Czarix bardzo dobrze konnicą swoją hasa. W ogóle mega dużo się tutaj dzieje rzeczy naraz w tej bitwie. Trudno się skupić na jakimś jednym miejscu. Tutaj te wilkołaki zostały pobijane dość mocno, ale też swoje, myślę, zrobiły. Ten Roar... A w ogóle Roar się pojawił piesków, ale nie zdążyliśmy go zobaczyć w akcji, bo został tak szybko skasowany. Te wilki, no one się regenerują, więc jakby ich przeżywalność jest o wiele większa niż jakichś innych jednostek. Natomiast no, też nie są nieśmiertelne oczywiście. Oj, tutaj się totalnie zagapiło gracz norski. Piękna szarża weszła w te wilki. I te wilki powinny wyparować totalnie. One też mają, z tego co kojarzę, odporność fizyczną dokładnie, więc te ataki magiczne robią tutaj im pogrom. No i cóż, no tutaj naprawdę nie wygląda to dobrze dla Norskan. Co prawda kontrolują wciąż te dwa punkty do jednego, ale value coraz bardziej rośnie na korzyść Czarixa i no naprawdę jest ta różnica w mobilności, prawda? To jest dość wydatna różnica. No, teraz pojawiło się wizualne tutaj oznaczenie, że tutaj super, to nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest, szczerze mówiąc, w grze. Natomiast wydaje mi się, że w ogóle berserkerzy to jest błąd w tym matchupie, no bo Bretonnia ma dostęp do tanich łuczników, którzy mogą wystrzelać po prostu tych berserkerów, oni nie mają żadnego pancerza. Tam 15 pancerza, no to nie jest za dużo. Więc nawet taka chłopska piechota jest w stanie tą piechotę po prostu wystrzelać i szybko zanihilować. Tutaj kolejny oddział rycerzy Grala pojawił się na polu bitwy. Oddział konnych łuczników z powrotem się pojawił. No i ten oddział konnych łuczników będzie naprawdę irytujący, myślę, bo no, może odprowadzać jakieś jednostki, potencjalnie też skasować tych maruderów z toporkami. Myślę, że to dlatego Czarix ich przyzwał na pole bitwy. Fej się zebrała, tutaj mamy ten Hero Squad. On jest troszeczkę rozdzielony, bo Fej powinna być cały czas jednak w pobliżu tego Paladyna i Henry'ego, żeby właśnie jej potencjalnie przeciwnik nie mógł odizolować i skasować. Natomiast, no tutaj, no w ogóle źle Czarix też wyjechał tą Fej. Czarix troszkę źle tą Fej, szczerze mówiąc, dysponuje. Nie pilnuje jej i nie uważa na nią ani trochę. I naprawdę tutaj sam sobie robi problemy z tą Fej. To jest chyba największy błąd Czarixa w tej grze, bo kompletnie to i Fej nie kontroluje tak, jak powinien to robić.
Natomiast to, co na korzyść Czarixa oczywiście przemawia, to fakt, że powoli, powoli przejmuje kontrolę nad punktami. Tutaj przydałoby się rzucić właśnie jeszcze jedną jednostkę i dopełnić przejęcia tego punktu. Co niniejszym właśnie. No jeszcze nie, o teraz nastąpiło, już jest teraz 2 do 1 w punktach dla Czarixa. Ten punkt co prawda będzie trudno przejąć bardzo, ale te dwa środkowe są pod jego pełną kontrolą. Te pieski rorowe już zostały z powrotem przyzwane, ale one nie zrobią za dużo Green Knightowi, co innego tym rycerzom, których mogą dojeść do końca, bo mają większą szybkość. I ogólnie Czarix nie jest w stanie za bardzo sobie na razie poradzić z tymi maruderami z toporkami. Wydaje mi się, że powinien bardziej targetować ich konnymi łucznikami swoimi. To starcie nie wiem, czy będzie korzystne dla Czarixa, szczerze mówiąc, tutaj jeszcze na plecy wbiegają ci berserkerzy. Te wilkołaki, oj, tutaj się zagapiła totalnie. Zagapił się totalnie gracz norski. Mega zostały zaorane te wilki. One w ogóle gdzieś biegły w jakimś zupełnie innym kierunku, wydaje mi się. Nie walczyły z tymi rycerzami Grala, no i przez to zostały totalnie zaorane. Berserkerzy również tutaj rozbici, no i coś, co wyglądało na dobry engagement dla Norski, skończyło się fatalnie. Już mega duża różnica w value jest i ta różnica, no mówię, coraz bardziej rośnie. Bitewni pielgrzymi tutaj spokojnie ten punkt utrzymają, zwłaszcza przy wsparciu rycerzy. No te pieski nie mają najmniejszych szans z rycerzami królestwa. No totalna anihilacja tych psów. Wilkołaki również zostaną dobite. W międzyczasie chyba Trog poległ, bo gdzieś widziałem... Tak, no i to przed chwilą nawet zginął, bo jest taki komunikat na karcie jednostki. No i Norska w zasadzie nie ma już żadnych jednostek na polu bitwy i to jest spory problem. Te lodowe wilki są dobre, ale nie są aż tak dobre, żeby pokonać opancerzonych rycerzy. Zwłaszcza jak tutaj Czarix zrobi wjazd rycerzami Grala na tyły tych wilków. To myślę, że zaraz nastąpi. Nie wiem za bardzo, gdzie biegną ci bitewni pielgrzymi, chyba ścigają jakąś jednostkę. Czarix się troszeczkę zagapił. Udało mu się uratować Fej. To jest oczywiście na korzyść <laughs> Czarixa, no bo strata Fej byłaby dość bolesna. No i tutaj gracz norski poddał bitwę. Myślę, że uzasadniona tutaj rezygnacja, no bo już to wyglądało dość jednostronnie. Green Knight się w ogóle nie spłacił. I nie, w sumie nie wiem, czy to była dobra inwestycja, no bo on jest dość drogim bohaterem. Jasne, nie zginął, dobrze się trzymał, ale no nic nie zrobił za bardzo. Także wydaje mi się, że błąd tutaj w buildzie ze strony Czarixa. Znaczy błąd, no jakby może był inny jakiś zestaw tutaj jednostek u gracza norski, to by Green Knight zrobił więcej. Natomiast no, w tym konkretnym zestawieniu się nie sprawdził. Rycerze Grala sobie poradzili fenomenalnie, tak jak zawsze, to mają w zwyczaju. No i tutaj w ogóle zobaczcie, jak ciekawie Czarix złożył armię. Cała piechota w pierwszej armii, w posiłkach tylko konnica. I myślę, że to jest w ogóle też dobra wskazówka dla innych graczy, żeby w posiłkach mieć jednak głównie jednostki mobilne, no bo jak już trwa bitwa, no to chcemy mieć po prostu opcję przyzywania szybszych jednostek, no bo piechota zanim dobiegnie, no to wiadomo, zajmuje to za dużo czasu. Co się tutaj sprawdziło u natomiast Norski? No, ten oddział Maruderów Czempionów, Maruderzy Czempioni to jest w ogóle mega dobra jednostka, chyba najlepsza jednostka Norski obecnie. Te wilkołaki niektóre sobie dobrze poradziły, no te fatalnie. Ten oddział to w ogóle tragedia, to jest ten oddział, który kompletnie stara nie kontrolowała tego oddziału, gdzieś tam kliknął, w ogóle zapomniał o tych wilkach. One chyba gdzieś biegły w ogóle, wbiegły w tych... Próbowały przebiec przez tych rycerzy Graala i skończyło się to tragedią. Berserkerzy sobie fenomenalnie poradzili, no tego też się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. No ale poza tym dużo z tych jednostek, no niestety value zbyt dobrego nie zrobiło. Przejdźmy już do gry numer 2. I w grze numer 2 mamy starcie. No to ciekawy build w ogóle Czarixa. Mamy tutaj starcie jaszczurek z Khornem. To taki dość dziwny build, taki bardzo elitarny ze strony Czarixa. Z Dreadsaurianem, czyli największym dinozaurem, jakiego można wziąć. Dwa oddziały straży... Nie wiem, jak się nazywa, Temple Guard. No to Straż Piramid i dwa oddziały z Saurusów Wojowników, jeden z tarczami, jeden bez. Mamy też tutaj Mazdamundiego. U gracza Khorna mamy Walkię. Jeszcze zobaczmy może tego Mazdamundiego. On jest po prostu na swoim tronie latającym. I jakie on tu ma zaklęcia? Na pewno ma leczenie. Tak jest, leczenie, bonus do obrony i ataku i siateczkę. Co natomiast ma tutaj Khorne? Khorne ma Walkię, dwóch bohaterów Khorna, Minotaury z wielką bronią, wojowników Khorna razy 3 i oddział wojowników Khorna z podwójną bronią. No dziwny build na jaszczurki, bardzo dziwny. Nie podoba mi się ten build, szczerze mówiąc, ani trochę. Jest bardzo statyczny, bardzo powolny. Mamy tylko jeden oddział Minotaurów z wielką bronią, też mało. Właśnie nie bardzo tutaj jest jak sobie poradzić z takim defensywną tutaj, z takim defensywnym zagraniem ze strony Czarixa, no bo... Oj, zobaczcie, nie to okienko. No bo tutaj mamy tego jeszcze Bastiladona z kryształem, który jest w stanie również bardzo duże leczenie zapewnić. I no nie wygląda to, myślę, korzystnie już tak na samym wstępie dla Khorna. Ci bohaterowie też nie wiem, co oni mieli tutaj osiągnąć, szczerze mówiąc. Nie bardzo widzę tutaj dla nich jakieś zastosowanie. Okej, dwa oddziały, ale no... No nie, no tutaj na miejscu Khorna bym... Znaczy, no, jak grając Khornem bym raczej szedł w więcej tych minotaurów, to na pewno. To jest, powiedzmy, tutaj ptaszek, <laughs> bardzo dobra jednostka. Pieski Khorna, myślę, i w ogóle pieski chaosu te zwykłe by na pewno były też pomocne. No i maruderzy, bo wojownicy chaosu są mega wolni, oni sobie by nie poradzili, gdyby to były jakieś jeszcze skinki, kameleony. Także no nie wydaje mi się to zbyt optymalny build, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Walkia dobry pomysł, ale pytanie właśnie, czy tutaj Skarbrand by nie był fajnym wyborem. Skarbrand i Krwiopijec. Tak jak to widzieliśmy w meczu Lewika z Irenem, tak? Taki killing squad byśmy mieli, latający. Znaczy latający to nie, no bo Skarbrand został pozbawiony tej możliwości przez Khorna, ale taki mobilny skład z dużym damage'em, który by sobie potencjalnie w stanie potrafił zaorać takiego Sauriana.
We have a victory point. Keep it from the foe.
Że wydaje mi się, że to byłby lepszy wybór. Czy to Sauriana, czy jakieś inne dinozaury, no bo to, że będzie Saurian, to oczywiście niespodzianka, ale no dinozaurów dużych na pewno się u Lizardmenów zawsze trzeba spodziewać. Nie bardzo wiem, co ta Valkia ma osiągnąć latając tutaj. Chyba chciał po prostu sprawdzić gracz Khorna, czy tutaj nie ma jakichś skinków z dmuchawkami. Bardziej tak w roli zwiadowczej, że tak powiem, podleciał. No i mamy już Terradony. Ogólnie nie podoba mi się też ten build Lizardmenów. Taki wydaje mi się bardzo all-inowy. Bardzo taki no taki na jedną kartę postawione to wszystko. No, słaby ten build po prostu jest. No tutaj powinien zostać pokarany. Na szczęście dla Charixa na razie nie ma zbyt wielu odpowiedzi, ale już się pojawił kolejny oddział Minotaurów. Są ci maruderzy Khorna z toporkami. Oni też są w stanie zrobić mega damage na tych dinozaurach. No i fatalnie, że Valkia tutaj jest snajpiona przez Reaper Daktyle. Na miejscu tutaj gracza Khorna bym się po prostu starał no, tą Valkią wylądować. Bo to się dobrze nie skończy takie starcie. W ogóle jest zły też, że użyty item tutaj idealnie się ustawił oddział Saurusów. Tutaj za chwilę się będą ustawiały jeszcze ładniej. Dwa oddziały w jednym miejscu, także o wiele lepiej ten item by można było wykorzystać. Nie wiem, czemu nie ma lądowania. No nie wygląda to na razie za dobrze. Value też to pokazuje, coraz bardziej rośnie na korzyść Lizardmenów. Już oddział Wojowników Chaosu został zaorany. No i tak, nie wiem, gdzie jest drugi oddział Minotaurów z wielką bronią? To jest pytanie. Za 100 punktów. No, nie rozumiem, gdzie ten drugi oddział się znajduje. Czy ja go gdzieś przegapiłem? Czy on już został zaorany? To jest dziwne, bo na pewno były dwa oddziały tych Minotaurów. A tutaj jest w tej chwili tylko jeden i nie wiem, gdzie ten drugi mógł się podziać. Ojejku, on walczy bez nadziei. O nie, fatalnie tutaj. Bardzo źle. Jest zarządzane tutaj tymi Minotaurami. One oba, wszystkie powinny się wbić w tego Dreadsauriana. Cały ten ich skład. Dwa Minotaury i Valkia. I ten Dreadsaurian by padł. Myślę, że dość szybko nawet by mógł paść. A tak?
Rozdzielone zupełnie siły w bardzo zły sposób, no bo Minotaury nie są z wielką bronią od tego, żeby walczyć z piechotą, zwłaszcza z piechotą, która ma bonus przeciwko dużym istotom i jeszcze przebicie pancerza. Bo tak Temple Guardzi mają właśnie taki oto bonus, także fatalne tutaj użycie jednostek. Brak też był wsparcia tych maruderów z toporkami. No i Minotaury i Valkia zostali przepędzeni. Jeszcze dobre leczenie oczywiście ze strony tego Bastiladona z kryształem. No i mamy tutaj na razie nieciekawą sytuację. Chociaż value jest dość wyrównane. Więc ten build kompletnie Lizardmenów moim zdaniem nietrafiony. Nie wiem, co robi ten Dreadsaurian, bo on <laughs> wyglądał, jakby atakował Mazdamundiego. No i teraz walczy z dwoma bohaterami Khorna, dwoma czempionami Khorna i z Walkiem. Ale czemu Valkia atakuje Mazdamundiego? Ona powinna walczyć z Dreadsaurianem i starać się go zabić jak najszybciej. Znaczy wiadomo, Mazdamundi też jest powiedzmy dobrym celem, ale to są Boxaurusy, w których za chwilę ten Mazdamundi się może schować. Ale Dreadsaurian jest tak wielkim celem, że po prostu się nie da go jakoś wyklikać za bardzo. Dobiega już oddział Temple Guardów. O dziwo to jest dalej 40 modeli, mimo że HP jest bardzo niedużo. Pojawiły się rorowy oddział piesków Khorna. No nawet nie wiem, co ten ror robi, jego chyba wcześniej nie było. Okej, ma... Nie wiem, ma chyba tą umiejętność jakąś specjalną. Ale dobra, nie będziemy się teraz tym zajmować, to nie jest istotne. No i ten Dreadsaurian jest mega problematyczny. W ogóle w zasadzie powinny być dwa wybory, dwa wyjścia z sytuacji, jak jest ten Dreadsaurian. Albo go ignorujemy, albo go snajpimy wszystkim, co mamy. A tutaj nie było ani jednego, ani drugiego, tylko takie półśrodki. No i przez te półśrodki właśnie ten Dreadsaurian robi tutaj miazgę z tych oddziałów Khorna, rozpędza je na prawo i lewo, rozbija je tutaj. No i jest bardzo, bardzo źle. Nie wiem też po co Forsakeni. No, brakuje mi tutaj naprawdę... No ten build Khorna nie wydaje mi się zbyt optymalny, no. Też fakt, że nie ma w ogóle, że w ogóle nie ma maruderów w tej armii. Champion oczywiście sobie sam nie poradzi z Dreadsaurianem. No i ten Dreadsaurian robi swoje value, no mimo że to jest słaby wybór, słaby potwór, to przez taki właśnie brak zdecydowania ze strony gracza Khorna, no to on swoje, że tak powiem, w tej bitwie zrobił. Znów mamy tutaj 2 do 1 w punktach dla gracza Khorna, tak jak w pierwszej bitwie, ale co z tego, skoro na polu bitwy to nie wygląda dobrze, jeżeli chodzi o value. Już jest 1300 różnicy. Ta różnica w value będzie tylko rosła. Nie ma już Minotaurów z wielką bronią też na polu bitwy. No furię dopiero teraz, no właśnie też furii tych brakowało, tak? Widzimy, mamy furię w posiłkach, widzimy Terradony i nie przyzywamy tych furii, no nie rozumiem zupełnie.
Te furie by zrobiły piękną robotę w odganianiu tych teradonów. Dzięki temu byśmy mogli postawić tych maruderów z toporkami za naszą linią i wymordować szybko Dreadsauriana. A zostały totalnie zignorowane te teradony. Złe oddziały w posiłkach były przyzywane i no znów jest podobna sytuacja, że po prostu totalnie jest rozbita armia. No i nie mamy za bardzo co zrobić, tak? No źle to wygląda, źle to wygląda. Dreadsaurian ma jeszcze mega dużo HP. To wygląda, jakby on już ledwo żył, a to jest 7000. On ma chorą ilość HP, chyba to jest jakieś 18 tysięcy. Albo jakieś, nie wiem, 16. No chyba największą pulę HP w całej grze ma ten potwór. No i cóż, no tutaj zapowiada się na 2-0 dla Czarixa. Znów mamy dwa punkty pod jego kontrolą. Ten punkt, co prawda, jest bezpieczny pod kontrolą gracza Khorna, natomiast pytanie, jak długo, tak? No bo tutaj po prostu już nie ma w ogóle jednostek Khorna na polu bitwy. 2500 różnicy w value. Większość jednostek Khorna ledwo stoi, ledwo żyje. Valkia no nie poradziła sobie absolutnie. No i po prostu źle to wygląda, no co tu dużo mówić. No są jeszcze te radony z tymi pociskami takimi wybuchowymi. No i teraz maruderzy Khorna, no nie. No. Zła początkowa armia, zła kolejność przyzywania posiłków. No i tutaj się zapowiada właśnie na 2-0. Nie widzę za bardzo scenariusza, w którym tutaj mógłby jeszcze Khorne wrócić do gry. Tylko kwestią czasu jest to, że siły Lizardmenów ruszą też na ten punkt, żeby go przejąć dla siebie. No i no, Valkia tutaj utknie. No i już mamy poddanie gry. Myślę, że też uzasadnione. No, jakby no nie było szans, żeby tutaj już to wyciągnąć. No, Dreadsaurian się spłacił. Bardzo taki YOLO build, bardzo taki all-in. Nie podoba mi się zupełnie ten build Lizardmenów, ale również nie podoba mi się build Khorna. No, jakby... Na co tutaj, nie wiem, kompletnie ci wojownicy chaosu się nie spłacili. Nic oni nie zrobili tutaj pozytywnego. Te posiłki wyglądają już o wiele lepiej, ale wydaje mi się, że spokojnie tutaj można mieć dwa Minotaury z wielką bronią w armii początkowej, albo mieć właśnie Skarbranda, Krwiopijca, troszkę podobny build do tego buildu Lewika na orków. No i te furie też za późno się pojawiły. No, widzimy te radony, nie przyzywamy furii. No, nie bardzo tutaj rozumiem jakby kolejność właśnie wzywania tych jednostek. Zupełnie też te pieski Khorna się tutaj nie spłaciły, nie miały za bardzo, nie były dobrze używane po prostu, co tu dużo mówić. No i mamy 2-0 dla Czarixa, dość pewne zwycięstwo.
Pterodony też nie zrobiły jakoś fenomenalnej roboty. Te Reaper Daktyle tylko tak naprawdę się jakoś spłaciły. No i oczywiście Dreadsaurian. No Dreadsaurian to był MVP, nieoczywisty MVP tej bitwy, ponieważ po pierwsze się spłacił, po drugie siał terror i zniszczenie. Naprawdę mega dużo tych jednostek Khorna porozbijał, zrautował, no i po prostu tutaj nie było na niego planu, nie było planu na to, jak się tego potwora pozbyć, tak? Tutaj, tak jak mówię, albo są dwie drogi, dwie szkoły powiedzmy, albo jakoś fokusujemy wszystkim, co mamy, taką jednostkę dużą przeciwnika, żeby jak najszybciej się jej pozbyć, albo ją totalnie ignorujemy. Tutaj były półśrodki, tak jak mówiłem, i skończyło się to nie najlepiej. Czarix przechodzi do wielkiego finału. Oczywiście gratulacje dla niego. No i cóż, no i niedługo nagram również drugi półfinał, także wypatrujcie mojego kanału. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się. Na razie.